Witam wszystkich w Tennis League V R. To jest póki co demo. E, ale zainteresowało mnie, więc sobie sprawdzimy. E, dobra, ale co ja mam zrobić? Bo ja nie czytałem, bo gadałem. Aha, dobra. Uuu. Czyli tutaj... Shit. Czyli tutaj nie chodzimy sami, tylko naciskając przycisk A i bodajże to jest chyba X, nie? Chyba tak. Automatycznie nam doskakuje do piłki, no. Troszkę, no, spore uproszczenie, no ale biorąc pod uwagę to, że trzeba by było mieć sporo miejsca, żeby biegać po korcie tenisowym, no to... A tutaj będzie teleport pod siatkę. Okej, dobra, sprawdzimy. A. Dajesz. O ty kurde! Haha. Ścina. U, będę surfował? Dobra. O, ty, ty, ty. O, mogę sobie wybrać miejsce, okej. Ale zaserwowałem. To jeszcze raz, co? <laughs> Dobra, cicho. Się uczę dopiero, nie? Prawie. Piękny serw. Widzieliście to? Prawie, ale było dobrze. Za daleko. Bo ja wziąłem na symulacyjne, nie? A nie na arcade, gdzie piłka leci prosto. Okej, co dalej? Analytic Access. Aha, dobra, spoko. Zobaczymy, co mamy tutaj, w domu. W naszej bazie wypadowej. Okej, dobra. Tutaj są jakieś nasze...
Trofea. No, jakaś lista wyników. Control. O, nasze rzeczy. Custom. O, można... A, ale nie można za bardzo kustomizować ze względu na to, że... O, można sobie to wziąć. Nie można kustomizować, bo to jest demo. No dobra, okej. Okay. E, co tutaj jest? Statystyki. O, pewnie awatara też nie można. O, nie można awatara też kustomizować. Szkoda. Uuu. No dobra. To sobie zagramy w coś. Tennis League, ale dobra, ja sobie chyba wezmę o Arcade. To będzie chyba dla mnie najlepsze, bo nie jestem specjalistą. Kariera. Kariery nie ma w demie. To niedostępne. Szkółka. Nie no, szkółki nie chcę, chcę zagrać normalnie. Czyli w customie, okej. Kanon, no to będzie chyba z y, tymi piłkami. Y, sety. Aha, nie mogę, mogę tylko to jedno. No dobra, okej. A z kim? Aha, tylko z nim. No dobra, spoko. Zobaczymy. Zobaczymy.
Serve.
O, ładne. <laughs> Ja serwuję, tak? Ja. Okej. Okay. Jesteście pewni? O, widzicie? Jak przestawiłem sobie, to już od razu...
Love fifteen.
O kurde. To piłka nie leci mi, kurczę, jakoś nie wiadomo jak.
Serve.
Tylko ładnie...
Fault.
O kurde.
Serve.
Ładnie mi leci prosto w górę. Pał.
Double fault.
<laughs> Zamknij się.
Love thirty. Serve.
O!
Fault. Serve.
A, bo my na punkty już gramy. Ha. O!
Out.
O!
Love forty.
Ha!
Break point. Serve. Break.
O! Shit! Ha! Chyba przegrałem seta.
Serve.
Dawaj, serwuj.
Love fifteen.
<laughs>
Serve.
Love thirty. Serve. Out.
Jak już wyjdzie... A, jak już wyjdzie pełna gra, świetnie się będzie grało ze znajomymi.
fifteen thirty. Serve.
Podejrzewam, że w debla też będzie można. Więc będzie się można miło spędzić czas, bo naprawdę...
Out.
A, out. Bo naprawdę fajnie się gra.
thirty all.
Trochę, wiadomo, że trochę treningu.
Serve.
Trochę przyzwyczajenia, ale...
thirty forty.
Weszła.
Break point. Serve.
Trzeba było gościu biec do siatki.
Deuce. Serve.
Shit. Zapomniałem. Musi odbić.
Out.
U.
Advantage. Break point.
Fajne robociki, kurde.
Serve.
O, mam przewagę. Zaraz ją pewnie stracę.
Out.
Uuu.
Deuce. Serve.
Tak jakby.
Fault. Serve.
Dawaj. O!
Advantage. Serve.
Mówiłem, że ją zaraz stracę. Wejdzie.
Deuce. Serve.
Nie trzeba było odbijać, bo by nie weszło.
Advantage.
Hehe.
Break point. Serve.
A mysza pobiegła po murze. Ale mi się wydawało. Kurde, skup się na grze, a nie na myszy.
Break.
Nie wiem, jak mi się to udało, ale wygrałem. <laughs> Niechcący nacisnąłem, kurczę, teleport pod tą.
Serve.
Pod siatkę i mi odbiła się piłka od rakiety. <laughs> O, o.
Love fifteen. Serve.
I znowu to zrobiłem. Tylko tym razem się nie udało.
fifteen all.
Hej.
Serve.
Wierzcie mi, to nie jest takie łatwe zdoby- zdobyć te punkty.
thirty fifteen.
Chociaż jak dobrze zaserwujesz.
Serve.
forty fifteen.
Kurde, ale ma wynik.
Serve. forty thirty.
O!
Serve.
Trochę wyżej. O, za mocno.
Fault. Serve. Game.
Dwa jeden dla mnie.
Serve.
Dawaj, misiek, serwuj.
fifteen love.
O! Zrobię to, co ja mu.
Serve.
Aha, ja. O ty kurde łajzo.
Love fifteen. Serve.
O, weszło. Nie weszło.
Out. fifteen all. Serve.
Kurde, wygram. Muszę. Na trzy sety ustawiłem. Znaczy ustawiłem. Nie miałem wyboru.
fifteen thirty.
O!
Serve. thirty all. Serve.
O, za mocno. Uderz, uderz! O kurde, uderzył.
Out. thirty forty.
Ej, tam na Marsie!
Break point. Serve. Break.
O, nie, nie przeszło. Kurde, no. Przegrałem. Aha, jeszcze jedna.
Serve.
To ja nie wiem, na ile ja kurczę ustawiłem tego meczu. Przeszło.
Love fifteen. Serve.
Aha. Aha, on serwuje, okej.
Out. Love thirty. Serve.
Dawaj. O, shit. Dawaj, odbij, odbij, skacz.
Out. fifteen thirty. Serve.
Out.
Mm.
thirty all. Serve.
Cholera, no.
thirty forty. Break point.
O kurde, udało mi się.
Serve.
Nie wiem jak, ale...
Deuce.
A!
Serve.
A! Kurde.
Advantage.
No, gdyby mi tam weszło.
Match point. Serve.
To by było tak fajnie. O, shit.
Game.
Odbij. No i przegrałem, no. Słuchajcie, moi drodzy. E, jak wyjdzie pełna wersja gry, no to jest no demo. Na pewno zrobię wam coś więcej z tej gry, bo tak jak ja nie jestem wielbicielem tenisa, ping-ponga i tego typu rzeczy, <laughs> tak to mi się naprawdę podoba. Fajnie się bawiłem. I jestem ciekaw, co ta gra ma jeszcze do zaoferowania, szczególnie jeżeli chodzi o karierę. E, tutaj o pucharki. No i custom, kustomizację, tak? Ale to, to zobaczymy, jak już gra wyjdzie. Ja się z wami teraz żegnam. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Hejos!